Szanowni mieszkańcy Rydułtów, już dzisiaj mam przyjemność zaprosić Państwa do czwartej już edycji Rydułtowskiego Budżetu Obywatelskiego. Jest to niezwykłe wydarzenie, dzięki któremu możemy wspólnie decydować o naszym mieście. W ramach budżetu udało nam się zrealizować szereg projektów, którymi autorami byliście wy, mieszkańcy Rydułtów. To właśnie dzięki wam najmłodsi mogą bawić się na zmodernizowanym placu zabaw przy ulicy Romualda Traugutta czy korzystać z siłowni w parku Hvidovre. Dzięki waszemu zaangażowaniu w budżet obywatelski zainstalowaliśmy także defibrylatory ratujące ludzkie życie na terenie całego miasta. Wasze zeszłoroczne projekty, które wygrały głosowanie, czyli budowa piłkochwytu na stadionie miejskim oraz wybieg dla psów Psi Kwadrat, są realizowane w tym roku, ale już od 14 czerwca możecie zgłaszać do budżetu swoje kolejne projekty na 2022 rok. Jestem pewien, że jesteście kreatywni i pomysłowi, a to właśnie dzięki Rydułtowskiemu Budżetowi Obywatelskiemu możecie zrealizować swój pomysł i przyczynić się do tego, by wszystkim żyło nam się tu jeszcze lepiej. Zapraszam.